Jest 17 grudnia. Auto mi się rozmraża, bo nie zdążyło wcześniej. A tam na polach gdzieś sobie podąża na pociąg, na który za 2 minuty nie zdąży.
Jest godzina 7:41 dokładnie, a ja idę na pociąg w sobotę. To jest niewyobrażalne. Jest chyba minus 10 stopni. Adrian tam sobie odmraża moje autko. Nie wiem, co mnie czeka, ale boję się, że <laughs> nie będę umiała rozwiązać tych zagadek, bo ta mapa do skarbu i ten, to ja nie wiem. No to pa.
No i ciekawe, czy w ogóle coś się tutaj u niej w główce pojawiło. Jadę teraz po Monikę. Jedziemy potem na stację. Potem jedziemy po Julię i zmierzamy do Katowic. W Katowicach czeka już Basia i Dawid. Natalka teraz jest w pociągu do Krakowa. W Krakowie musi znaleźć skarb. Dobra, to jadę do Moniki, po Monikę i coś nagramy, jak ona się już pojawi. Z kobietami jest tak, że trzeba na nie czekać, nie? Wyjść. Monika.
Cześć, Natalko, kocham cię.
Natalka pewnie już jest w pociągu. Znaczy na pewno jest w pociągu. Będzie miała 30 minut, żeby znaleźć skarb i iść następny pociąg. Mam nadzieję, że jej się to uda, bo to jest jedno z najprostszych zadań dzisiaj.
Dojechałam na peron i już chyba wiem, o co chodzi. Ale <laughs> po prostu kocham mojego chłopaka. Uwaga, chwila prawdy. <laughs> No nie wierzę. <laughs> Czy wy to widzicie? Od Kraków Główny do Kraków Airport? Co? Gratuluję znalezienia skarbu, zanim go otworzysz, udaj się na kolejny pociąg. Poniżej wskazówka dotycząca skarbu. Pamiętaj o nagrywaniu. Otworzyć kuferek możesz kluczem. Aha, to jest symbol miłości. Poszukaj dobrze i na pewno będziesz miała wątpliwości. Potem już tylko wyciągnij kluczyk i otwieraj kuferek, na pewno sobie poradzisz. Pamiętaj o czasie tik-tak. Dobra, no to ja lecę, bo pociąg czeka na mnie. Pa!
No, czekamy oczywiście na spóźnioną Julię Kofin. Z kobietami jest tak, że trzeba na nie czekać, nie? I mamy być o godzinie 8, 9 w Katowicach, a jest w pół do, także powodzenia, Adrian.
Natalka pokazuje ci język, ale niegrzeczna.
Niegrzeczne, nie? Jedziemy? Gdzie ona jest? A czemu ja nie widzę?
Musisz odebrać.
<laughs> Dzięki.
To czekamy i się rozglądamy.
To wyjechać na autostradę. No co się stało?
Ja mam lecieć sama samolotem, ja nigdzie nie lecę, ja się boję.
Jeżeli teraz się uda, mam nadzieję, że się nie przerażę bardzo, bo sama będziesz lecieć samolotem. Słucham? Ja nie polecę nigdzie sama samolotem. Nie. Ja nie dam rady. Nie, dobra. W wskazówce jest napisane, że kluczyk jest schowany w miejscu, w którym Mikołaj przynosi prezent. Przeszukuję tutaj wszystko, już sobie przepatrzyłam. Przyznam się szczerze, że wcześniej odkleiłam już tą podobiznę Mikołaja, bo myślałam, że chodzi o ten worek. Jeszcze jedno miejsce, bo tam była jeszcze wskazówka, że blisko serca. I zobacz, tu jest serce i tu jest napisane tu. Sprawdzamy. Zobaczymy, czy możemy ją otworzyć. Jest! I... O nie! Po prostu... Jezus. Nie wiem, za co mam się wziąć najpierw. Mam nadzieję, że się nie przerażę bardzo, bo sama będziesz lecieć samolotem.
Co mam powiedzieć?
Cześć!
Cześć! Robimy tripa. Jedziemy!
Słyszycie, no? No. Najpierw sobie sprawdź terminal, bo chyba na Balicach są dwa terminale albo trzy, więc jak jesteś na dobrym terminalu, no to tam jak masz gate już napisany, to masz tam iść i tyle. Boże, no to widzisz, no to się nie zgub w tej Warszawie, bo co to tam będzie? <laughs> Jezu, ale ja w ogóle, ty masz, a dał ci jakąś mapę do Warszawy? Wiesz, że zawsze możesz na mnie liczyć. Akurat dzisiaj nic nie robię, to możesz dzwonić, kiedy chcesz. Kocham cię, koszyk.
I miło bardzo też. Witamy wszystkich bardzo serdecznie. To są nasze piękne dziewczyny.
Siema!
Co macie do powiedzenia? Jak się czujecie?
Okej.
Czujemy się świetnie. Wyspani wszyscy.
Dojechałam na lotnisko. Ja nie wiem, co ja tutaj robię. Ja się zaraz chyba popłaczę. Adrian był chyba zwariowany. Nie wiem, czy bardziej się cieszę, czy bardziej się boję. Dobra, idę szukać teraz mojego lotu. Okej, przeszłam odprawę. No to chyba najgorsze już za mną, chociaż teraz jeszcze muszę znaleźć miejsce, w którym znajdę mój samolot. No to idę dalej. Dobra, dałam radę, przeszłam odprawę. Teraz siedzę sobie w autobusie i zaraz będziemy jechać do samolotu. I teraz się już mega cieszę. Lot pora zaraz zacząć.
Chcieliśmy powiedzieć, że mieliśmy bardzo poważną sytuację na drodze i prawie, prawie jej nie przeżyliśmy. Tir chciał w nas wjechać, ale Adrian go strąbił i się przestraszył. Do widzenia.
Przed chwilą to skrzydło było po prostu prawie przy tych chmurach. Jezus Maria, miałam już nie nagrywać, ale otworzyłam tą skrzyneczkę, przeczytałam, co jest tam napisane i kolejny lot. Chyba znowu taki sam lot spotkałam. I jeszcze w Warszawie na lotnisku mam się odnaleźć, a ja tam w ogóle nie wiem co, gdzie i jak.
Weźcie sobie telefon i wpiszcie Google Maps pizzeria, pokażę wam tu pizzerię.
Damy radę.
No i szczęśliwie wylądowałam. Będę szukała jakiegoś miejsca, w którym jest ta odprawa. Kochanie, jesteś najlepszym facetem na świecie. No i będę szukać lotu. Właśnie przeszłam odprawę, chociaż była kolejka mega, mega, mega długa i w ogóle fajnie się dzisiaj czuję. I wszyscy są dla mnie jacyś tacy mili. Najpiękniejsza rocznica, nawet bym sobie takiej nie wymarzyła, naprawdę.
Jesteśmy teraz z Dawidem po nagłośnienie. Dziewczyny poszły szukać pizzerii.
Poszły.
Za godzinę musimy wyruszyć w dalszą podróż.
Podróż w nieznane.
No, także...
Nieźle sprzętu mają dużo, nie?
No.
Cześć, jesteśmy właśnie po oświetlenie. Będziemy wynajmować. Nie wiemy, jak się zmieścimy do samochodu z tym wszystkim.
No, masakra jest. Róże kupione, oświetlenie jest, ale auto jest tak zawalone, że nie ma chyba szans, żeby wszyscy się tam jakimkolwiek cudem wepchali. Dziewczyny będą jechać taksówką, a my z Dawidem pojedziemy już na miejsce, żeby to wszystko wypakować. Jedziemy teraz do dziewczyn, co? Chyba trzeba to ogarnąć taksówką, Dawid, no nie ma szans.
Tak, jedziemy. Basia właśnie dzwoniła. Na pewno.
Ale kamerka już nam nie działa, żeby kręcić.
Dobra, ogarnęliśmy teraz transport dla dziewczyn. My z Dawidem się zbieramy, będziemy jeść tą pizzę po drodze. Ciekawe, co to za pizza. Połowa.
Chodzę powoli do środka, jest tutaj strasznie zimno, w ogóle brzydko w tej Warszawie. W Krakowie było tak pięknie, dzisiaj słoneczko, a tutaj tylko przyleciała mi od razu mgła straszna i strasznie.
No i tak właśnie wygląda nasza podróż. Jemy pizzę w drodze. Ciekawe, co tam u Natalki. Natalka podróżuje samolotami, a my się przemieszczamy przez jakieś lasy. Dziewczyny jedą taksówką i okazuje się, że są dokładnie jeden samochód za nami.
Typowo za nami.
Ciężko to będzie pokazać, ale śledzą nas.
Jaka piękna Meganka jedzie przed nami.
Jesteś tacy zapchani.
<laughs> Obładowani ledwo jadą.
<laughs> Malucha.
No. Tak.
Nie wiem, czy to...
Tutaj wjadę chyba.
No.
Zmierzam w stronę lotniska i będę szukać kogoś, także mam nadzieję, że mi się uda go, ją znaleźć i jakoś to będzie. Dobra, ja wychodzę, jednak będę to kręcić, najwyżej sobie pomyśli, że jestem idiotką. Tak, oho, widzę kogoś, kto trzyma tabliczkę Natalia Koszyk. Patrzy w telefon, więc on w ogóle nawet mnie nie widzi. No i super. Jadę sobie teraz z lotniska we Wrocławiu, tutaj z panem Przemkiem. Jedziemy sobie jakąś, nie wiem, limuzyną prawie, że.
I jedziemy podobno do pałacu. I ja w ogóle nie wiem, o co chodzi, co jest grane, ale <laughs> jestem happy mega, tak. No i cieszę się, że dotarłam do tego punktu i już się nie mogę doczekać, co będzie dalej.
Idziemy wszystko ustawiać, Natalia będzie za jakieś 20-30 minut maksymalnie, także trzeba wszystko ogarnąć. Będziemy w kontakcie.
Po prostu cudownie zostało to zorganizowane. Jest tutaj taki piękny ogródek, więc zaraz tam będę wchodzić. Wchodzę na recepcję, no bo co mam zrobić?
Trwają przygotowania.
Boże, kochany. Jezus, jak to jest pięknie. Pachnie wspaniale. Mam ochotę krzyczeć, ale nie chcę, żeby tam nie było słychać gdzieś. Teraz czeka ci nagroda za to, że udało ci się dotrzeć. To powiedz, że hawajski. Pewnie masaż jakiś. Za 2 minutki muszę wyjść, więc muszę się streszczać z tą wiadomością. Ale jestem podekscytowana. <laughs> Nie do opisania. Chcę już Adrianka mojego. Tak bardzo. Bo tak go kocham. Całym serduszkiem moim.
Adrian ma próbę. Adrian rozłożył nagłośnienie, światło, które będzie oświetlało Natalię.
I jakby co, to powiedzieć, że ja na hawajski. Podejrzewam, że masaż, bo mam się nie malować ani nie przebierać.
Mamy coś takiego z Basią.
Nie coś takiego, tylko serduszko.
Piękne serduszko. Adrian, jak się czujesz na godzinę przed przedstawieniem?
Właśnie przyszłam z masażu, który był niebiański, cudowny, wspaniały. Czeka na mnie kolejna róża i list. Czytam. Już zdążyłam się zrobić, tak się umywałam. No i czekam dalej na wiadomość. Moje kochanie, najdroższe, z całego serduszka mojego, a mam je ogromne. Takie, takie. Chciałam Ci podziękować za ten wspaniały, cudowny, niezwykły, niepowtarzalny, po prostu niebiański dzień. Nigdy w życiu bym sobie nie wymarzyła, że tak może wyglądać moja rocznica związku. Rocznica z 6 grudnia to najlepszy dzień w moim życiu. Naprawdę, to jest najlepszy dzień w moim życiu. Dziękuję Ci, kochanie.
Leć.
To jest czytane.
Tak?
Ty trzeba chyba zapalniczkę zapalić.
Wszystkie trzeba zapalniczką odpalać, mi się też odpaliło. A to się wszystko kręci już?
Tak.
Już? O nie, halo.
Halo? Tylko ładnie mi to tutaj. No i ja się może usunę ten, jakby ty tutaj czekaj,
I ostatnia.
Tak. Dobra, Dawid, uciekaj stamtąd, co?
Dobra, wysyłam tego, chodźcie tam, chodźcie już tam.
Nie, dobrze jest.
Jest dobrze?
Dobra. Baw grę, powodzenia.
Dzięki, stary.
Droga Natalko, mam nadzieję, że jesteś już gotowa. Równo o 19:35, czyli za 2 minuty według mojego zegarka, czyli pewnie za jakieś 3-4 według normalnych zegarków, idź na piętro, gdzie jest recepcja. Popatrz w lewo, zobaczysz drzwi. Do nich właśnie masz wejść. Później tylko czekaj. Mam nadzieję, że tam będzie mój Adrianek w końcu.
Release your feelings now, it's your time. And feel the power of our love. Embrace my soul that no one can touch. I'm giving you my life tonight. Now close your eyes and imagine we didn't meet. Everything is losing sense, isn't it?
Oh, so believe me, baby, there's nothing we cannot do. Everything what happens now is for you. So tell me now everything you wanna do. Tell me now if your dream is coming true. Tell me now if you wait for this moment to come. Tell me now. Oh. Ooh, no. Guess it's the moment you've been waiting all your life, and you chose me to make it all tonight. So close your eyes and imagine we didn't meet, no. Everything is losing sense, isn't it? No. Oh, so believe me, baby, there's nothing we cannot do. Everything what happens now is for you. Oh, so tell me now everything you wanna do. Tell me now if your dream is coming true. Tell me now if you wait for this moment to come. Tell me now, will you be? Before I ask you, wanna see your smiling eyes again. So tell me, baby, 'cause you're the one who can. Tell me now everything you wanna do. Tell me now if your dream is coming true. No, tell me now if you wait for this moment to come. Tell me now.
Will you be? Oh, will you be my wife? Will you be my wife? Natalko moja kochana, poczekaj chwileczkę. Jesteś moją piękną Natalką. Jesteś moją najlepszą Natalką. I bardzo cię kocham, Natalko. A wszystko, co miałem do powiedzenia, to przed chwilą usłyszałaś. Więc powiedz mi, Natalio, Sandro, Koszyk, czy zostaniesz moją żoną?
Tak.
Tak? No to daj paluszka. Jezu, patrz, co się dzieje. Proszę.
O Boże!
Natalka, cześć! To ona cię oszukiwała, nie ja.
To gratuluję. Bardzo się cieszę.
Gratulacje, aż się sama popłakała.
Boże, moja widzisz, masz całe zęby ze szminki, dziewczyno.
Czy to ważne?
Chowam się.
Gratulacje, Natalko. Gratulacje.
Natalka, cześć! Fajnie? No właśnie. No to co? Trzeba to trochę ogarnąć, bo zaraz mamy kolację.
Ja się musiałam kitrać w poniedziałek, jak się z tobą widziałam.
A ty wiedziała już w poniedziałek? Nienawidzę was!
<laughs>
Ja jeszcze dzwoniłam do was dzisiaj, ale jesteście świnie. To dlatego ten fotelik wyjąłeś.
Czyli jednak zauważyła.
Musiała być rozruba na koniec.
Natalka, chcesz coś powiedzieć?
Kocham cię.
No, buziaczki.